Na Majestic RP wleciała nowa wiosenna aktualizacja. Co zmieniła, co dodała, o tym wszystkim opowiem wam w dzisiejszym materiale. Ale najpierw... Zagranie na serwerze Majestic jest banalnie proste. Serwer nie ma whitelisty, więc wystarczy, że założycie konto. Wchodzicie w link, który znajduje się w opisie, potwierdzacie, że macie GTA 5, wybieracie serwer oczywiście polski, wpisujecie potrzebne dane, oczywiście kod promocyjny bachus, rejestrujecie się, pobieracie launcher i możecie grać. Zacznijmy od moim zdaniem największej zmiany, czyli kompletna zmiana tego, jak wyglądają salony samochodowe. Zobaczcie, teraz to wygląda kompletnie inaczej i przy okazji jest o wiele bardziej funkcjonalne. Załóżmy, że podoba mi się samochód, który, znaczy załóżmy, po prostu mi się podoba. G-Series M464. Wybieram go sobie, teraz mam pogląd tego pojazdu, mogę sobie zajrzeć do wnętrza. Możemy także sobie tutaj kamerę poobracać, ale my pójdźmy do zewnątrz i zapalimy sobie światła. Pyk, są światła. Drzwi. Maska. Bagażnik. Piękne. Ale, co jeszcze lepsze jest, możemy sobie, zobaczcie, odpalić bodykity i widzimy dokładnie, jak one wyglądają. Jeszcze przed zakupem tego pojazdu możemy zobaczyć, czy ten samochód ma bodykit, który nam się podoba. Proszę bardzo. Zobaczcie. To jest kozak. Przy okazji także możemy sobie ten bodykit zastosować i zrobić w nim jazdę próbną. Czajcie? Więc możemy dokładnie się temu pojazdowi przyjrzeć już w tym bodykicie, który nam się podoba. Kozak. Kolejną nowością w salonie samochodowym jest zakładka Exclusive. I tutaj mamy pojazdy, które były dostępne w jakichś przepustkach sezonowych, czy też skrzynkach. I możemy sobie te pojazdy, które dokładnie obejrzeć, jak one wyglądały i także oczywiście sobie je testować. Mi strasznie podobał się ten samochód i ten. Więc załóżmy, że chcę ten pojazd sobie w przyszłości kupić, więc już teraz mogę go testować, albo po prostu wiecie, testować go teraz, poszukać, czy może jakiś inny gracz to ma. Widzimy także, gdzie ten pojazd był dostępny. Widzimy, że to była kolejna skrzynka z 2024 roku. I mamy tutaj wszystkie informacje, nie? Oczywiście czarny sobie dajmy i też możemy sobie go testować. Let's go. Piękne. Kiedyś będziesz mój. Marketplace także doczekał się zmian. Ja muszę kupić sobie materiały budowlane. Poziom trzeci mi są potrzebne. Te powiedzmy, że są w miarę sensownej cenie, więc sobie je kupię. Pyk. Jeżeli chcę odebrać te materiały budowlane, to muszę udać się na rynek i te materiały zebrać. Zawsze mieliśmy jedną lokalizację, do której możemy się udać i stąd odebrać nasze itemki. Pyk, pyk. No i jeszcze tak, że sobie odbiorę.
Ale teraz to się zmieniło. Oprócz magazynu, który znajduje się w tym miejscu, mamy magazyn także tutaj, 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 tutaj i tutaj. Czyli łącznie mamy 7 lokalizacji, w których możemy zostawić nasze itemki do sprzedaży, czy też odebrać te, które już kupiliśmy. Kozak sprawa. Już nie musimy lecieć przez całą mapę do jednego konkretnego punktu, tylko możemy sobie wybrać jeden z 7. I zawsze któryś będzie blisko. Pyk. Dokładnie tak samo to działa wszędzie. Interfejs postaci pod przyciskiem F2 został całkowicie przebudowany. Zobaczcie, teraz to wygląda. Jest to o wiele bardziej czytelne. Statystyki także. W transporcie to jest niebo a ziemia. Zobaczcie. Dla przykładu widzimy, że Bugatti, którym jeżdżę od bardzo, bardzo dawna, nie jest w ogóle ulepszone. Ma silnik na poziomie pierwszym, czyli zerowym tak naprawdę. Tutaj to samo, to samo, to samo. Widzimy jego VMAX, jaki posiada aktualnie. To samo jeżeli chodzi o wszystkie inne pojazdy, nie? Widzimy, jakie dokładnie paliwo musimy tankować. Jaki jest przebieg. Jaka jest jego cena oczywiście. Wszystkie informacje, których potrzebujemy, są tutaj na ekranie. Piękne. Dalej, nieruchomości to samo. Widzimy na przykład, że mam apartament. Widzimy, że ma pojemność 300 kg nasz magazyn. Widzimy, że 6 PS możemy tutaj składować, jaka jest jego wartość. Także tutaj mamy rachunki, jakie musimy płacić za konkretne nieruchomości. Tutaj zobaczcie, biuro, jest dokładnie opisane, jakie ulepszenia są wykupione. To samo jeżeli chodzi o dom. Więc zobaczcie, że teraz mamy wszystkie informacje wprost na ekranie z poziomu tego F2. Nie musimy do każdej nieruchomości lecieć, żeby zobaczyć, czy ona jest ulepszona, czy nie. Teraz wszystko tutaj jest, to samo jeżeli chodzi o umiejętności. Także wszystko jest ładnie opisane. Mamy nawet opis. Mamy wprost informację, jakie czynności musimy podjąć, żeby tą rolę podbić do wyższego poziomu. Kiedyś parkingi frakcyjne były pełne samochodów. Teraz tego nie ma. Wynika to z tego, że samochody możecie zamawiać wprost przez tablet. Zobaczcie, odpalam The Families, czyli frakcję, w której jestem. Wchodzę w dostawa transportu i tutaj mam do wyboru pojazdy. I mogę sobie je w każdej chwili zrespić. Zobaczcie także, że jest informacja, które transporty są zajęte. Więc nie mamy opcji kliknięcia, że hej, chcę ten pojazd. Więc załóżmy, że ja chcę sobie zamówić Buffalo STX. No klikam dostarcz. I proszę bardzo, zrespił się koło mnie. Mogę sobie do niego wsiąść i jechać gdzie chcę. Proste. Branie ślubów zostało troszeczkę zmodyfikowane. Interfejs wygląda teraz w ten oto sposób. U góry wpisujemy ID osoby, z którą chcemy się ożenić. Na dole mamy wybór nazwiska. Czy będzie jedna i druga osoba miała nazwiska pana młodego, czy może panny młodej. I jest także opcja, że pozostanie to bez zmian. Każdy zostanie przy swoim nazwisku. Jest także koszt usługi, jaki ksiądz będzie nam tego udzielał. No i możemy wysłać do kogoś właśnie zapytanie.
No nie! Zostałem odrzucony. I ostatnia taka duża zmiana zaszła w handlu między graczami. Patrzcie, klikamy sobie handel, następnie na przykład wymiana własności. I tutaj mamy możliwość wybrania, czy chcemy się handlować apartamentami, biuro, może transport, ja akurat transport chcę. Wpisuję sobie pojazd, na przykład niech to będzie Ubermacht. Klikam sobie na ten. I zobaczcie, że teraz mam wprost pokazane, jaki jest mój pojazd, jaki jest pojazd tego osobnika, powiedzmy, z którym się wymieniam. I na przykład zobaczcie, załóżmy, chcę się wymienić. To wprost widzę, że hej, pojazd ma ulepszony na maksa, wszystko, ale tutaj, jak kupię niego pojazd, będę musiał na przykład naprawić sobie opony, bo są tylko na 69%. Więc to jest dodatkowy koszt dla mnie tak naprawdę. Przy okazji hamulce także są do wymiany, już niedługo zbiornik paliwa, więc widzicie wprost, w jakim stanie ten pojazd dostaniecie. Przy okazji także widzicie, czy dostaniecie razem z tym pojazdem bodykity, a także koła. I co najlepsze, jeżeli ja na przykład mam tutaj pojazd i on ma dwa bodykity w sobie, to jeżeli właśnie ta druga osoba do mnie ten pojazd kupi, czy też się po prostu wymieni, to będzie miała opcję zamontowania sobie tych bodykitów. Bo w zestawie z tym pojazdem sprzedaję od razu jej te bodykity. Więc zobaczcie, na przykład widać wprost, że będzie miała dostęp do tych części, a także tych części. Więc to jest mega sprawa. Mamy wprost informację, co dostanie. I może sobie po prostu pojechać do Los Santos Customs i zamontować na przykład ten body kit, bo jej się podoba. I to jest spoko sprawa. Przy okazji tak samo jest oczywiście z kołami, ale akurat ja żadnych tutaj specjalnych nie posiadam. Jeżeli chodzi o biznesy, to wprost widzimy, jaka jest, powiedzmy, dochodowość tego konkretnego biznesu, więc nie powie nam ktoś, że hej, ten biznes generuje 5 milionów dziennie, ale sprzedam ci go za milion teraz, w tym momencie, możesz go kupić, okazja. Nie, wprost widzisz, że ten biznes generuje tyle hajsu w tydzień, tyle hajsu w miesiąc i tak dalej, i tak dalej. I to było, proszę Państwa, na tyle. Link do serwera zostawiam wam w opisie.